Siema, jestem Rayman, a to jest Rayman Origins. Lecimy dzisiaj z bossem. A więc, tak jak mogliście usłyszeć, lecimy dzisiaj z bossem. I, i, i... Właśnie, ten boss w sumie nie jest taki dość trudny. Ale zobaczycie. On jest tak naprawdę zły. Tam, tam. Dobra. I co, a więc to jest boss nasz. To jest robot. Jak zwykle za szybko to zrobiłem. Ale dobra, jeszcze się da. No kurde. <clears throat> Nie, to właśnie trzeba się bardzo dobrze wpasować w to wszystko. Dobra, musimy wyczekać na to. Dobra. I zaczyna się tak jak... I to będzie boss, który... Który, który jest z bossami wszystkimi naraz tak naprawdę. Dobra, to jest ten bąbel. No ej! Przesada lekka, jak na moje. No. Cholera. On to sobie niszczy bez problemu oczywiście. Dobra. Kurde, nie chcę tego spieprzyć. Dobra, to już muszę wbiegać. I raz w drugą. No! Cholera jasna! Że za każdym razem muszę zaczynać od nowa ten bieg.
Dobra. Na spokojnie się uda. Dobra. Hmm. Kurde, ale muzyka w tle mi teraz naprawdę nie odpowiada. Wolałbym jakąś inną. Ale w sumie to musi być taki surowy klimat. W końcu jest taki metalowy boss. Dobra. Udało mi się go trafić. Co on teraz robi, nie wiem. Dobra, muszę unikać jego głowy. Jeszcze raz. I teraz serią pójdzie. No nie! On miał jeszcze raz to zrobić! Dobra. Bez sensu jest to, że muszę czekać za kamerą. Jak na moje. W tym momencie. Dobra. I skacz, skacz, skacz! Dobra. <clears throat> Dobra, muszę uważać. I zapamiętuję, że na środku będzie ostatnie uderzenie. Już mogę wbiegać. Bijemy. Fuck! Tak jak mówiłem, będą bossowie po kolei. Znaczy teraz latające roboryby. What the fuck? Jeszcze druga seria. Co teraz? No nie! To jest bez sensu, że ja go ledwo dotknę i on już mnie ten zabija. Jeszcze nie dostaję serduszka żadnego. Hmm, i za te nawet kasy nie dostaję, spoko. Dobra. Się trzymam bardziej tej strony i czekam, aż on uderzy.
Dobra. To zaraz platforma, dobra. I lecimy z powrotem tam. Z powrotem do głównego bossa tej gry. I co teraz? Się nie zdążył nacieszyć, że nas tam spuścił w dół. <clears throat> I zaraz wam od razu zaspoileruję, że wbrew pozorom to nie jest koniec gry. A dlaczego, to zobaczycie zaraz sami. Ja lekko mikrofon poprawię. Okej. Tada! <laughs> Ta, ta gra cały czas zaskakuje. To sobie ma helikopterek, którym latamy, oczywiście nie możemy i teraz spieprzyłem i jeszcze raz muszę biec. Dobra. Raz, dwa, trzy. Biegniemy. Skok. Fuck, mieliśmy uważać. Się strasznie obawiam, że to mi zajmie tyle co na początku. A na początku, jak grałem za pierwszym razem, to mi zajęło chyba z dwadzieścia minut. Ale dobra, póki co jakoś idzie. Dobra, doleciałem. Za wolno. Tutaj właśnie trzeba, cholera, bardzo szybko wszystko robić. Ale trzeba też być bardzo dokładnym. O jedną sekundę coś za późno zrobimy i zobacz, zobacz, właśnie, widzicie. Ech, muszę cały czas napierać w tą jedną stronę. O, to już mam spieprzone. Chociaż... Tak, spieprzyłem już na maksa.
No i to jest to, o, o czym mówię od samego początku. Trzeba być bardzo szybkim i zarazem bardzo dokładnym na tym bossie. No już koniec. No właśnie. Dobra, jeszcze raz. I teraz. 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 Nie pomagam sobie tym teraz. Kuźwa. Dobra. Aj, helikopterek niepotrzebnie chociaż? Jest, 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 jest. Akurat, dobra. Nie. Fuck. I to jest to, o tą sekundę za późno tam byliśmy, cholera. Dobra, ostatnie podejście. Się nie uda, przyspieszę to trochę. Żeby was nie męczyć cały czas tym początkiem. Dobra. Ostatnia próba. A jak się nie uda, to widzimy się po przyspieszeniu. A teraz jeszcze postaram się jak najbardziej to zrobić dobrze.
Dobra, udało nam się! Ale wiecie, jak to się mówi. Nie chwal fiuta przed wytryskiem. A teraz co? A teraz kolejny element, który był w grze dosyć, dosyć, dosyć częsty, czyli mówimy tutaj o naszym przyjacielu Komarku. Dobra. Będzie ten statek trzeba rozpierdzielić w jak najszybszym tempie. A ja już bym <laughs> się spieprzył na samym początku. Ale dobra. Mm. O, dostaliśmy w końcu serduszko. Rozwalamy muchy. W sumie nie wiem, po co punkty chcę zbierać, ale... Właśnie. Skoro i tak już to jest koniec gry. Mm, czyli elektrolumy nam się po prostu nie przydadzą. Bo po pokonaniu bossa już nic nie ma. Jest pustka i chaos. Dobra. Yy, muszę działka trzeba rozwalić. <laughs> Muszę działka. Ale w tą spację napierdzielam, ja nie mogę! Dobra. Fajnie, że są bardzo często serduszka na tym poziomie. Mm. Nie wiem, po co ja, po co ja te bomby rozwalam, skoro one mi tylko później będą utrudniały. Dobra. Dobra. Chociaż w sumie trochę lumków nie, nie zaszkodzi. Ten dół. Dobra. No nie! Przygniotło mnie. Dobra. Na szczęście aż tak daleko to nie było. O fuck! Mm, napierdzielać! <laughs> Ale straciłem to. Dobra. Okej. Jakoś to powoli idzie, ale idzie. Nawet mi idzie z lumami zbieranie. Aj.
Dobra. I checkpoint, całe szczęście, bo już nie miałem serduszka. Ale teraz wchodzimy na kolejny poziom walki, a co za tym idzie, będziemy się napierdzielać właśnie z tym. Dobra, tutaj mogę te pociski same w siebie wprowadzać. Dobra, kurde, źle chciałem zrobić, chciałem, żeby one podleciały tego bliżej. I w sumie mogli odtąd tego checkpointa zacząć, no ale dobra. W sumie one same w siebie wlecą bez mojej pomocy już. Dobra, a ja im bardziej będę napieprzał w te części, tym łatwiej mi to będzie później zrobić wszystko. Więc musicie wybaczyć, że tak napieprzam w tą spację, ale nie mam wyboru. Mm. I odkąd? Odtąd, kurde. Dobra, jeszcze raz, spokojnie. Muszę skupić wzrok na jednym punkcie. I muszę ponapieprzać spację! Dobra, jest. Mm. Gówno widzę. Wiecie co? W sumie serduszko albo checkpoint by się przydał. Właśnie. Nie no, cholera jasna. <clears throat> Dobra. Jeszcze raz ostatnie podejście, chociaż nie, nie będę tego już przyspieszał. Dobra. Mm, teraz jeszcze mniej rozwaliłem niż poprzednio. Dobra. <clears throat> W sumie to nie jest tak trudne do uniknięcia. Dobra. Tutaj już... To ja spamuję tą spacją! Dobra. <clears throat> Nie jest tak źle, jeszcze mam jedno serduszko.
Znaczy, że pociski będę omijał! Okej. Dobra, mamy checkpointa chyba tutaj. A teraz rozwalę tego kolesia! Jest! Stracili napęd pedałowy. <laughs> A to jest serce świata, o ile się nie mylę. Nie, to nie jest serce świata. <clears throat> Tak to by cała planeta poszła w pizdu. Tak tylko poszła fabryka. No więc cóż, jak widzimy, to już jest koniec gry. I wszystko wróciło do normy. <laughs> I tak naprawdę zaczęło się to, od czego się wszystko... Skończyło się tym, od czego się wszystko zaczęło. <clears throat> No. I tak się oto kończy Rayman Origins. A czy ja ustanowiłem... Nie, nic nie ustanowiłem. A zaraz spójrz, nie ma tego typka, którego przed chwilą pokonaliśmy. W sumie nie miałoby to sensu. Właściwie. No. Nie, na koniec oczywiście nic, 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 nic specjalnego. <clears throat> No i to jest koniec, to jest koniec, tu już wszystkie napisy lecą. Więc możemy podsumować wszystko i postaram się ocenić jak najbardziej em, obiektywnie tą grę. <clears throat> A więc, em, w skali od jeden do dziesięciu grafika naprawdę na dwa D jak dla mnie dziesięć. Niektórzy z was mogą się z tym nie zgodzić, ale jak dla mnie grafika dwa D ym, jest tak świetnie zrobiona, ym, jest tyle fajnych elementów i tak dalej, że dla mnie dziesięć. Oprawa muzyczna dziesięć. Proszę was, kto nie lubi tych piosenek, które na przykład teraz w tle lecą. Fabuła? W sumie fabułę ciężko by mi było ocenić. Mm, ale, ale zarys, no właściwie niby była cały czas ta fabuła, ale nie było na nią cały, nie było, nie było żadnej centralizacji tej fabuły. Yy, czyli jak dla mnie, no dla mnie sześć, chociaż to jest Rayman, w sumie to siódemka. Yy, w Raymanie nigdy nie było czegoś takiego, że fabuła była jakoś tam wyznaczona. Yy, sam game, gameplay dziewiątka, bo w niektórych momentach powiedzmy było, było, było takie coś, że nie szło tego zrobić za pierwszym razem, jeżeli się nie wiedziało. Ym, a ktoś miał powiedzmy nieco wolniejszy refleks.
Mm. W ogóle muszę pochwalić Ubisoft za świetną optymalizację gry, bo w tym momencie... Ym, właśnie, może pokażę. Ym, nie, nie mogę. Ogólnie nie ma, nie mamy żadnych opcji graficznych, co najwyżej zmiana rozdzielczości ekranu. A ta grafika, jak widzicie, jest y, bardzo dobra. I ja mam cały czas sześćdziesiąt F P S ów, czy to z nagrywaniem, czy to bez, cały czas jedziemy na sześćdziesięciu F P S. Czyli naprawdę gra jest świetna. A więc cóż, a więc co teraz będzie się działo na moim kanale, skoro zakończyłem y, moją pierwszą serię Let's Play. A więc tak jak już mówiłem, na pewno zacznę tego B F A trójkę, tą, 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 tą ym, kampanię jednoosobową. Y, postaram się zrobić jak najwięcej w kierunku Lola, żeby zacząć już nagrywać. Ym, muszę po prostu trochę opcji pozmieniać na gorsze, bo na maksymalnych, czy na wysokich, nie na maksymalnych, mam czterdzieści F P S ów z nagrywaniem, a chciałbym mieć tak sześćdziesiąt, pięćdziesiąt najmniej. No więc cóż, teraz zachęcę was do oglądania, ym, kolejnych materiałów, które będą się pojawiały na moim kanale. No i cóż, w sumie to wszystko, co mo-, co chciałem powiedzieć. Mm. Więc, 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 więc właśnie. Do zobaczenia. Ym, na razie i cześć.